Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Jak przynosić owoc 30, 60 i 100-krotny, a więc przypowieść o siewcy. Najbardziej znana przypowieść, najmniej zrozumiała. A jak sam Jezus powiedział w Ewangelii Marka, 4 rozdział 13 wersetu, i powiedział do nich: nie rozumiecie tej przypowieści, jakże więc rozumiecie wszystkie inne przypowieści? Także widzimy, że nie tylko ta przypowieść jest najważniejsza, ale ona jest jakby kluczem do rozumienia innych przypowieści. Najpierw przeczytajmy samą przypowieść. To jest 4 rozdział 3 wersetu Ewangelia Marka. Słuchajcie, oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno padło przy drodze, a ptaki niebieskie przyleciały i wydziobały je. Inne padło na miejsca skaliste, gdzie nie miało wiele ziemi i szybko wzeszło, bo ziemia nie była głęboka. A gdy słońce wzeszło, wypaliło je, a ponieważ nie miało korzenia, uschło. Inne zaś padło między ciernie, a ciernie wyrosły i zagłuszyły je, i nie wydało owocu. A inne padło na dobrą ziemię i wydało bujnie wschodzący i rosnący owoc. Jedne 30-krotny, inne 60, a inne jeszcze inne 100-krotny. A teraz przeczytajmy w ogóle wyjaśnienie tej przypowieści przez samego Chrystusa z Ewangelii Łukasza, 8 rozdział od 11 wersetu. A takie jest znaczenie przypowieści. Ziarnem jest Słowo Boże. Tymi przy drodze są ci, którzy słuchają. Potem przychodzi diabeł i zabiera słowo z ich serca, aby nie uwierzyli i nie zostali zbawieni. To jest najbardziej chyba oczywista część, tak? Tu jest niezbawiony człowiek, mówi Jezus wprost. To są ludzie, którzy mówi im się Słowo Boże, mówi im się Ewangelię o Królestwie, oni po prostu nie słuchają, tak jakby ich nie słyszeli, po prostu takie totalne olanie. Ale mamy tu bardzo istotny szczegół. Ziarnem jest Słowo Boże, ale czym jest gleba? To jest to ludzkie serce, nie umysł i nie mózg. Musi się zakorzenić w sercu. Bo kto w sercu uwierzy i ustami wyzna, zbawiony będzie. Druga gleba. A tymi na skale są ci, którzy gdy usłyszą, z radością przyjmują słowo. Nie mają jednak korzenia, wierzą do czasu, a w chwili pokusy odstępują. I czym jest ta pokusa? Tutaj bardziej to rozjaśnia Ewangelia Marka, bo ta przypowieść jest w trzech Ewangeliach. I są małe szczegóły w wyjaśnieniu tej przypowieści i one jakby się tak uzupełniają. Więc w Ewangelii Marka jest to tak. Jednak nie mają w sobie korzenia, lecz trwają do czasu. Po tym, gdy przychodzi ucisk albo prześladowanie z powodu słowa, zaraz się gorszą. Więc druga gleba to są ludzie, którzy z taką pompą, z taką radością przyjmują Słowo Boże, tak, że Jezus, uzdrowienie, łaska, zbawienie i tak dalej. Tydzień nie minie, oni już odchodzą od wiary. Ktoś ich skonfrontuje w pracy czy w szkole, że jakiego ty tam Boga wierzysz, że to są bajki i tak dalej, od razu się wycofuje, koniec. Albo ktoś im powie, że Bóg w Starym Testamencie zabijał ludzi i od razu się zgorszą, nie ma Boga, nie? To tak samo jest człowiek niezbawiony. On przyjął mózgiem, bo poprzednie niezbawiony, on nawet w mózgu nie przyjął Chrystusa. Ten przyjął tylko głową, ale nie przyjął w sercu, dlatego nie ma korzenia.
Często właśnie te sławne osoby, jacyś tam gwiazdorzy, celebryci, jak się nawracają, to jest taka, oni to tak bardzo głośno robią, nie? I oni bardzo szybko odpadają od wiary. I właśnie bardzo często to jest ta gleba, oni w ogóle nie byli zbawieni. Kolejna gleba. To zaś, które padło między ciernie, to są ci, którzy słuchają słowa, ale odchodzą i przez troski, bogactwa i rozkosze życia zostają zagłuszeni i nie wydają owocu. W Marka jest tak, lecz troski tego świata, ułuda bogactwa i żądze innych rzeczy wchodzą i zagłuszają słowo i stają się bezowocne. A więc tu jest człowiek zbawiony, ale w ogóle nie przynosi owocu. Bo ziarno dopóki nie obumrze, pozostanie samo jedno. Więc najpierw muszę obumrzeć tego zewnętrznego człowieka, żeby się przyodziać w tego wewnętrznego człowieka, tak? Tego Chrystusa, który już żyje we mnie. Więc jak widzimy, zbawienia nie można stracić, ale można być kompletnie bezczynnym, bezowocnym. I nikt na świecie nie ma z nas żadnego pożytku. Sam przez wiele lat byłem tą glebą. Jak się zetknąłem z takim, może nie, że prześladowania, z taką ścianą, tak? Ścianą religii, że nikt tego nie chce słuchać, nie chce przyjmować i jakby przestałem, stwierdziłem, że już nie ma co się kopać z tą religią, z tym wszystkim i po prostu przestałem dbać o ludzi wokół siebie. Po prostu się wycofałem, tak? A Ewangelia radzi: strząśnij pył ze swoich sandałów i idź dalej, tak? A nie wycofuj się. A kolejnym etapem było zamknięcie się w swojej takiej małej grupce i jakby w ogóle nie wychodząc do świata, no bo widząc ten grzech, to zepsucie, że ludzie w ogóle nie chcą przyjmować Boga, nie chcą słuchać i tak dalej, a niech idą do piekła jak chcą, nie? Mają wolny wybór, jak każdy człowiek. I taka mentalność, tak, taka postawa, ona tworzy właśnie Kościół laodycejski. Kościół laodycejski to jest idealny kościół, gdzie praktycznie tam wszyscy są ziarnem, które padło między ciernie. Więc Jezus tu podaje różne przykłady tych cierni, tak? No żądze, no to wiadomo, ktoś pójdzie w grzech, tak? Bardziej mu tam kochanki odpowiadają, czy kochankowie, niż służba Panu, no to wiadomo, nie? Troski tego świata, no ktoś się martwi o pieniądze, o to wszystko, tak? Nie chce służyć Bogu, no bo służy mamonie. Oczywiste, nie? Ale zobaczcie, że nie ma tutaj żadnego, że prześladowanie powoduje, że ktoś jest bezowocny. To jest niemożliwe. Jeśli ktoś jest naprawdę prześladowany za słowo, nigdy nie jest bezowocny. I jak Łukasz mówi, że bogactwo i rozkosze życia, nie? No to od razu mamy taką płaszczyznę fizyczną, taką cielesną, nie? Marek jak mówi ułuda bogactwa, to mi się to skojarzyło z listem właśnie do Laodycei, bo to jest Objawienie, rozdział 3, 17 werset. Mówisz bowiem, jestem bogaty i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję, a nie wiesz, że jesteś nędzny i pożałowania godny, biedny, ślepy i nagi. Radzę ci kupić u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś się wzbogacił.
Jak widzimy, cały Kościół, tak? Cała jakaś grupa, czy może to być osobiście, tak? Bo to ja to kiedyś odebrałem do siebie osobiście, że Bóg to mówi do mnie, tak? Że to po prostu było o mnie, że jestem ślepy, nagi i biedny, tak naprawdę, w duchu. A myśląc, że jestem bogaty, tak? No bo znam Biblię, znam doktrynę, że tamci są zwiedzeni, tamci są od diabła i tak dalej. I nie widząc, że tak naprawdę jestem biedny, bo czym jest ta bieda i czym jest ten ogień? Bo jak Jezus mówi tu, radzę ci kupić u mnie złota w ogniu wypróbowanego, aby się wzbogacił, tak? Czyli to jest to przeciwieństwo tej biedy, której zarzuca Chrystus. A więc co jest tym złotem w ogniu wypróbowanym? To jest właśnie prześladowanie. Więc ktoś, kto jest duchowo biedny, on zawsze ma taką postawę, że ja już wiem. On jeszcze przed obejrzeniem jakiegoś materiału, on już ma osąd, tak? On już wie, że to będzie to, to jest zwiedzone i tak dalej, nie? Ale tak naprawdę nie ma żadnego prześladowania w swoim życiu ze względu na Chrystusa, ze względu na to, że On przejawia postawę Chrystusa w swoim życiu. Więc jeśli chcesz kupić u Boga złota w ogniu wypróbowanego, to módl się o prześladowanie. Szybko wtedy obumrzesz z tego zewnętrznego człowieka, albo staniesz po prostu w prawdzie, że wygodna jest ci obłuda. I wolisz po prostu swoją ludzką chwałę i chcesz odbierać chwałę od jeden od drugich, a nie szukać chwały Bożej. Ale przejdźmy do następnej gleby, ostatniej. Lecz to, które padło na dobrą ziemię, to są ci, którzy szczerym i dobrym sercem usłyszeli słowo i zachowują je i wydają owoc w cierpliwości. W Mateusza mamy tak. A posiany na dobrej ziemi to ten, który słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon. Jeden stukrotny, inny sześćdziesięciokrotny, a jeszcze inny trzydziestokrotny. Więc najpierw co widzimy, żeby wydawać owoc, no to trzeba to robić w cierpliwości. Potrzebna jest cierpliwość do wydania owocu. Ale dlaczego jedni wydają 30, inni 60, a inni 100-krotne, tak? Teraz dopiero przechodzimy jakby do sensu tego odcinka, tego nagrania. Pierwsza kwestia to, jak Paweł mówi, że każdy ma swoją miarę wiary, tak? Nie można porównywać swojego dzieła do innego człowieka, no bo każdy ma swoją miarę wiary i to ile jest ci dane, tyle będzie wymagane, tak? To jest jakby jeden aspekt. Ale druga to jest to, jak my sami przygotujemy swoją glebę swojego serca, tak? To jak to współpracujemy z łaską, jak współpracujemy z Bogiem. Bo nawet po ludzku patrząc, tak w naszym świecie, no jeśli przygotujemy pole pod uprawę, no to będą większe plony niż jak po prostu tak zostawimy na dziko, nie? Więc jak zwiększyć ten plon duchowy w swoim życiu? I tak jak Jezus mówi o trzech, tak, trzech grupach, jedni 30, 60 i 100-krotny, tak myślę, że są tutaj trzy porady, jak wydawać 30, jak 60, jak 100-krotny. To jest Ewangelia Mateusza, rozdział 6, od drugiego wersetu. Dlatego, gdy dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak to robią obłudnicy w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, odbierają swoją nagrodę. Mamy pierwszy punkt, dawanie pieniędzy.
A tam radosnemu darczyńcy błogosławi Pan, tak? Czyli jak cię ręka boli, że dajesz komuś dwie dychy, no to nie dawaj dwie dychy, daj piątaka, tak? I zwiększaj, i zwiększaj, i zwiększaj. Drugi aspekt. A gdy się modlisz, nie bądź jak obłudnicy. Oni bowiem chętnie modlą się, stojąc w synagogach i na rogach ulic, aby ludzie ich widzieli. Zaprawdę powiadam wam, odbierają swoją nagrodę. To jest drugi aspekt i te dwa mi się wydaje takie oczywiste. To jest jakby, nie jest to ciężkie dla kogoś przyjąć, tak? Że no to trzeba robić. Choć z tym dawaniem pieniędzy też jest problem. Wiem, że w świecie no to oni zawsze mają problem, no bo oni chodzą w ciele, tak? Ale jak my chodzimy w duchu, dlatego to słowo jałmużna, bo jałmużna to jest dawanie pieniędzy, nie oczekując żadnego zwrotu, nie oczekując niczego w zamian, ani chwały od tego człowieka, ani że on mi się nie oświadczy, tylko odwdzięczy. No nie odwdzięczy się, bo nawet nie może się odwdzięczyć, nie? To jest dopiero jałmużna. I mogę wam jeszcze tak podpowiedzieć, doradzić, że no do jakiegoś czasu już, jak pytam się Boga, jakiś tam, daj mi jakiś losowy werset na dzisiejszy dzień i często na przykład tam z jakiegoś Jeremiasza, Izajasza, już no nie pamiętam, który rozdział, wersety, ale tam cały czas było i upominałem ich ze wczesnym wstawaniem. No i właśnie odkąd stosuję to wstawanie rano, tam 6:30 do modlitwy, naprawdę widać te zmiany, także jak ktoś się zastanawia nad tym, to zachęcam, gorąco zachęcam do porannej modlitwy, nawet jeśli to jest 5 minut, 5 minut mówienia, 5-10 minut siedzenia i tylko nasłuchiwania Słowa Boga, tak? Słowa Bożego, jakby przebywanie w Jego obecności, Jego chwale. Jeśli macie dzieci, czy mieliście dzieci, to przypomnijcie sobie te momenty, jak dzieci wracają ze szkoły na przykład i jak one wchodzą takie radosne do domu, to od razu jest taka radosna atmosfera, tak? A jeśli na przykład przygotujecie się na dzieci, jest tam obiad i tak dalej, a dziecko przychodzi z płaczem i z pretensjami, no to kurczę, a my tak rano przychodzimy do Boga na modlitwę, nie? Od razu z żalami i pretensjami, tak. Także warto przyjść naprawdę z takim szczerością, z takim dobrym, szczerym sercem, podziękować Bogu za dzień, za poprzednie cuda i objawienie się takiej mocy Bożej. No jeśli się nie objawia, no to też się zastanówcie, co jest nie tak z wami, nie? Ale właśnie może tu jest odpowiedź, tak, że któryś z tych punktów się komuś przyda. Ostatni punkt też jest oczywisty, ale tego to nikt nie lubi. Po prostu no nie ma człowieka, który by lubił to robić, ale bardzo, bardzo istotny. A gdy pościcie, nie miejcie twarzy smutnej jak obłudnicy. Szpecą bowiem swoje twarze, aby ludzie widzieli, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, odbierają swoją nagrodę, tak? No, oni tutaj pościli dla ludzi, żeby się pokazać przed ludźmi. Ale Jezus mówi, a gdy pościcie. Nie mówi nigdzie, a nie będziecie pościć. Jakby oczywistą częścią życia chrześcijanina jest post. Dopiero wtedy się dowiesz, co znaczy umartwiać swoje ciało. I często jest taka postawa, a no tak, post, post, no ale no nie, że tak, tak, no to trzeba robić. To jak się nie pości, to tak samo jakby się nie modliło. No jak się nie modli, no nie ma się społeczności z Bogiem.
I to jest dziwne, że mamy tyle przykładów w Starym Przymierzu, nawet już w Starym Przymierzu, jaka jest moc postu i nawet w Nowym Przymierzu Jezus nas ostrzega i mówi, że powinniśmy pościć w jakichś konkretnych rzeczach, a ludzie nadal tego nie robią. I nie mówię tego, żeby tak narzekać na ludzi, tak? Tylko każdy niech to bierze do siebie, bo też to mówię do samego siebie, bo przez większość życia, właśnie jak byłem jeszcze w tej ziemi, tej cierni, tak, która wypadła między ciernie, właśnie wtedy nigdy nie pościłem. Także w momencie mojego przebudzenia takiego osobistego i kiedy pierwszy raz pościłem na samej wodzie, to Bóg mi pokazał, jak byłem niewdzięczny, tak? Wtedy mi pokazał, jak jestem, teraz mam nadzieję, że jak byłem, że już przeszedłem jakiś tam proces zmian. Także chciałbym wam pokazać tylko parę przykładów z Biblii odnośnie postu. To jest Księga Estery, 4 rozdział, 16 werset. Idź, zbierz wszystkich Żydów, którzy się znajdują w Suzie. To Estera mówi do Mordechaja. I pośćcie za mnie, nie jedzcie ani nie pijcie przez 3 dni, nocą i dniem. Ja także i moi służące będziemy pościć, a potem wejdę do króla, choć to niezgodne z prawem, a jeśli zginę, to zginę. Tutaj się ważyły losy całego Izraela, tak? No bo jeśli by król jej nie wysłuchał, to wyszedłby dekret królewski w życie i by po prostu wszystkich Żydów zabili. Nie ma tak jakby wprost powiedziane, że post zmienił jego postawę, ale nie możemy też powiedzieć, że nie miał żadnej jakby przyczyny, nie miał żadnego wpływu na to, co się stało. Tak samo tu, jak przeczytałem w księdze Daniela od 10 rozdział 2 wersetu. W tych dniach ja, Daniel, byłem smutny przez 3 tygodnie. Nie jadłem smacznego chleba, mięsa i wina nie brałem do ust. I nie namaszczałem się olejkiem, aż się wypełniły 3 tygodnie. Także no to jest ten słynny post Danielowy, tak? Jak tu w księdze Estery widzimy, że ona na samej wodzie, tutaj Daniel miał częściowy post. Także i ten post, i ten post jest biblijny, tak? Tak każdy niech sobie ustala swój post, nie musi konkretnie brać, że musi jak Daniel, ale jednak każdemu polecam chociaż jeden dzień na samej wodzie. Ale jak dalej czytamy w tej księdze Daniela, 13 werset, lecz książę Królestwa Persji sprzeciwiał mi się przez 21 dni, ale oto Michał, jeden z przedniejszych książąt, przyszedł mi z pomocą, a ja zostałem tam przy królach Persji. Tak, Danielowi zostało objawienie od razu wysłane, ale siły demoniczne blokowały to objawienie, żeby ono nie dotarło do Daniela. Nie ma tu wprost napisane, że Daniel postem pokonał te demony, tak, żeby przyszło do niego objawienie, żeby oddały to, co ukradły. No ale jakby z kontekstu można to wywnioskować, a tym bardziej jeśli popatrzymy na to, co Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza 17 rozdział 21 werset. On tam mówi o tym demonie, bo tam apostołowie nie mogli wypędzić, tak? I Jezus mówi, że, bo pytają się apostołowie, dlaczego my nie mogliśmy wyrzucić? Jezus mówi, lecz ten rodzaj nie wychodzi inaczej, jak tylko przez modlitwę i post. Tak, wiemy, że Jezus pościł 40 dni na pustyni. Potem nie ma żadnej wzmianki, żeby Jezus pościł. Często jest wzmianka, że Jezus rano, wcześnie rano odchodził od apostołów i on sam na pustyni się modlił. Czy po prostu sam gdzieś odchodził i się modlił.
Bo wiedział, że jak on tego nie zrobi rano, tak, no to potem już mu ludzi nie dadzą, bo każdego tam coś się łapie za rękę, za nogę, tak, żeby i prosi o wszystko. Także jeśli nie zaczniesz dnia z Bogiem, tak, że jeśli od początku nie jesteś napełniony tą chwałą Bożą, no to potem, no co ty możesz dać ludziom, nie? Jakby co może z ciebie emanować? Tak jak Piotr mówi przy uzdrowieniu tamtego przed świątynią, że srebra i złota nie mam, ale co mam, to ci dam, tak? No był napełniony chwałą Bożą, był napełniony Jezusem Chrystusem, tak? I to mu dał. No jak niczym jesteśmy napełnieni, no to nic nie dajemy. I tutaj Jezus mówi wprost, ten rodzaj demonów nie wyjdzie inaczej jak przez modlitwę i post, tak? Że najpierw modlitwa i post, tak? Widzimy, że jest coś takiego, że są demony jakby słabsze, mniejsze, większe, nie wiem dokładnie jak to wygląda tam w świecie duchowym. Ale sam niedawno się z tym zetknąłem, że dopiero po poście i modlitwie wyrzuciliśmy z domu dwa demony, ale nagram o tym osobny filmik, bo też będzie dość ciekawe. Więc no już z własnego doświadczenia wiem, że to nie są puste słowa, <laughs> słowa Ewangelii. Naprawdę to są słowa życia. No ale to była taka dygresja odnośnie postu, tak? Ale jak wrócimy sobie do tego, jak mamy tu modlitwa, jałmużna i post, i jak Jezus za każdym razem mówi, odbierają swoją nagrodę. I jakby Jezus kontynuuje w tej Ewangelii, mówi, gdzie mamy szukać skarbu, gdzie mamy składać swój skarb. I nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Ale gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Gdzie bowiem jest wasz skarb, tam będzie i wasze serce. Więc jak widzimy, zbawienie jest z łaski za darmo, jak mówi list do Efezjan 2:8, tak? Nie z uczynków, by się nikt nie chlubił. Ale za robotę dla Pana jest nagroda, jest zapłata. I to jest ten nasz skarb, który sobie gromadzimy. Jeśli Jezus mówi to bezpośrednio po tamtych rzeczach, to dlatego to wiąże z tym owocowaniem, odnośnie z tym ziarnem, tak? Że 30, 60 i 100-krotny. Więc jaka jest logika tego zdania, gdzie jest wasz skarb, tam będzie wasze serce? Jeśli wiedziesz, gdzie za czym pójdzie twoje serce, no to piszę tu wprost, że pójdzie za twoim skarbem, za twoimi pieniędzmi. Więc patrz, gdzie inwestujesz pieniądze, to tam jest właśnie twoje serce. Więc jeśli całe pieniądze wydajesz na siebie, no to serce twoje jest tylko dla ciebie. Więc można by to podsumować cytatem z Kaznodziei 4:12, a potrójny sznur nie rozerwie się tak łatwo. Potrójny sznur, czyli modlitwa, jałmużna, post. I w ten sposób możemy obficie pracować dla Pana na Jego chwałę. Niech Bogu będzie chwała, niech Bogu będzie cześć. Amen.